W kalendarzu mieliśmy dzisiaj przeczytać książeczkę świąteczną. A czy ty masz taką książeczkę? Masz książeczkę świąteczną?
Chciałam pożyczyć Coca-Cola, ale pani, pani nie, nie dała.
No.
Tam było o zimie
Mhm.
i o lisach.
A wiesz co, Iduśka? Ja słyszę...
Masz, masz, masz książkę o świętach?
Wiesz co, ja słyszałam, jak elfy tupały u ciebie na łóżku. Ja myślę, że one mogły zostawić ci coś pod poduszką. Zobaczymy, czy elfy zostawiły coś pod poduszką. Co to jest?
Świąteczne.
Czy my ją dzisiaj będziemy czytać?
Tak.
O czym te historie są? Oj, o świętach!
Święta.
Czyli zadanie będzie wykonane, tak?
Mi... O Mikołaju.
Dla Mikołaja dzień poprzedzający Wigilię zaczął się dość późno. Było to zrozumiałe, ponieważ przez ostatnie dni ciężko pracował i po prostu był zmęczony.
My musimy pomóc Mikołajowi.
Tak, zrobimy to. Ja mam tutaj taką złotą rączkę, która pięknie zamontowała nowy, nową deszczownicę. <laughs> Nową deszczownicę i słuchawkę. Vlogmas dwa! <laughs> Dzień dobry! Dzień dobry, witamy Was, witam Was we Vlogmasie numer dwa. Jesteśmy dzisiaj, mam, dzisiaj mamy czwarty, jest środa. Dzisiaj muszę się tu doświetlać, bo, bo pogoda jest straszna, a mój statyw właśnie zjeżdża. <laughs> Dobra, poprawiamy szybko. Dzisiaj chciałam nagrać w ogóle haul ten zakupowy z H M, ale przez to, że jest tak ciemno, ja po prostu mam teraz tak w domu, jakby była dziewiętnasta, więc odpuściłam, licząc na to, że jutro będzie piękne niebieskie niebo i wpadnie mi tutaj światło trochę do mieszkania. A sama już jestem ciekawa tych rzeczy, bo po prostu brakuje mi leginsów, a tam w tej paczce są. Natomiast już mam pół dnia za sobą. Dzisiaj strasznie szybko dzień mi zleciał ze względu na to, że Ida dzisiaj spała do ósmej trzydzieści. Zanim ją odwiozłam, to była właśnie już e, dziewiąta chyba czterdzieści. Jeszcze musiałam jechać na przegląd auta szybciutko. Tam też była kolejka i się zebrało i po prostu jadłam śniadanie dopiero o jedenastej. Później w ogóle miałam taką rzecz, że weszłam na chwilę na TikToka.
bo chciałam zobaczyć jakieś tam powiadomienia i pojawił mi się ksiądz z modlitwą i tak mnie bardzo ruszyła ta modlitwa, szczególnie, że ja jestem bardzo aktualnie w dużym kryzysie wiary, takie mam spadki, upadki i wzloty. A bardzo mnie jakoś tak natchnęła ta modlitwa. Włączyłam sobie moją ulubioną religijną taką playlistę, którą mam na YouTubie. Przeczytałam sobie Pismo Święte i tak zaczęłam ten dzień z takim natchnieniem. Mm, więc fajnie. W sumie, <laughs> w sumie dawno tak nie miałam, a, a mnie to bardzo cieszy. W ogóle zabieram się i za chwilkę będę robiła kurczaka. Nigdy nie robiłam szarpanego kurczaka. Dzisiaj postanowiłam go zrobić, więc wstawiam i dam Wam oczywiście znać, jak go robię. I zrobię Michałowi taki pyszny obiad na, na powrót jego, jak wróci z pracy. Będzie szarpany kurczak z ziemniaczkami, jakąś fajną surówką. Zastanawiam się jeszcze, czy podać to z ziemniakami. Sama nie wiem, bo tutaj jest i że można do burgerów, do tortilli, chlebków, nan lub pity. Jeszcze właśnie pomyślę nad tym, jak chcę to y, przygotować do końca. Wiecie, co sobie <laughs> pomyślałam? No bo ba- bardzo miło odebraliście taniec Iduśki z y, ostatniego y, vlogmasu. I hitem jest w ogóle to, że z Michałem non-stop piosenkę tą śpiewamy, bo ona nam tak siedzi w głowie, bo Ida nam cały czas ją śpiewa i, i raz ja przed snem życzymy wesołych świąt, a następnego dnia Michał życzymy wesołych świąt. Po prostu ta piosenka tak wchodzi w głowę, że nie chce z niej wyjść, ale jest bardzo fajna. Mikołaj z białą brodą. Ida się szykuje na występ w sobotę, więc, więc ja nie mogę się po prostu doczekać, jak ona tam będzie tańczyła. Na moje szczęście byłam ostatnio w Biedronce i trafiła mi się jakaś taka przyprawa do burrito. I w sumie zamiast tego, co jest w tym przepisie, to dodam po prostu paprykę czerwoną, sól, pieprz i ten, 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 jak to nazwać? Tą przyprawę. Boże. Tą przyprawę. Tutaj mi się olej podgrzewa, zaraz wrzucę na to czosnek i cebulkę, chwilkę to podsmażę. Później dorzucę właśnie przecier, nie przecier, tylko pomidorki. Dorzucę te przyprawy wszystkie. Wrzucę kurczaka, przykryję go, ustawię na taki bardzo mały ogień. Ogień na indukcji. No i będzie się bulgotało.
Boże, wiecie jak to pachnie? To pachnie tak dobrze. Już nie mogę się doczekać, kiedy Michał wróci z pracy i zjemy e, obiado, kolację powiedzmy. Ja teraz sobie zrobię kawkę. Już jest czternasta trzydzieści e, i właściwie zaraz chcę usiąść do kompa. Chociaż tak mnie muli troszkę do spania, więc nie wiem, czy nie, nie walnąć sobie drzemki, ale chcę właśnie poodpisywać na wasze komentarze, bo ostatnio było ich tyle, było tak miłe. A ja też chcę zawsze być w komentarzach dla was, żeby nie było tak, że wiecie, was gdzieś tam zlewam czy olewam i czekam tylko na komentarze, a jak co do czego przychodzi, to nie ma na nie odpowiedzi ode mnie, więc e, tak, taki jest plan. Za chwilkę usiądę, odpowiem, bo w budżecie też pojawiło się bardzo fajnych parę pytań, na które chcę właśnie odpowiedzieć. Faza na rysowanie nawet w aucie trwa. Rysujesz sobie?
Mhm.
Dobra, to ja jadę. Ida dzisiaj do mnie mówi, jak ją zawoziłam do przedszkola. Mówi tak, mamo, ciasno mi w tym samochodzie, musisz kupić nowy samochód, tak jak ma tata. <laughs> Więc słuchajcie, trzeba zbierać na nowe auto po prostu, bo dziecku jest ciasno. <laughs> Głodny mężuś? <laughs> To dobrze, bo będzie dobry.
Brzuszku burczy.
No to dobrze, tutaj już się gotuje ryż.
Mama jeść.
<laughs> Tu jest ryż. E, taka suróweczka. Nie mówię jaka.
Nawet surówka jest.
Kiedyś, kiedyś widziałam gdzieś na jakimś TikToku czy na Instagramie taką surówkę, wiecie, z marchewką i sezamem albo z ogórkiem i sezamem, więc to będzie taka inwencja twórcza. Marchewka, ogórek, sezam, olej sezamowy. I mam taki sos ostry, to go dodam, żeby podbić smak.
Ida, dobre? O ty jak ty jesz, jak ty wcinasz.
Zjadła całą miskę już.
To musi być naprawdę przepyszne.
Bardzo się cieszę, że ci tak smakuje.
Chcesz jeszcze?
Mhm.
Chcesz dokładkę?
<laughs>
<laughs> Nie, nie.
My dzisiaj mamy zadanie z kalendarza adwentowego. Nasze zadanie to zrobić lampion. Robimy śnieg i zaraz będziemy wszystko kleić. Masz szyszki do środka. Okej, i taka jeszcze ta.
Śnieg.
Śnieg, tak. Uwaga, będziemy jeszcze Mikołaj. Super ci to idzie.
Pięknie. Mm, kocham cię. Jak co środę czas na terapię. Dzisiaj jadę z takim dobrym nastawieniem, tak jak ostatnio. Ostatnio mam dosyć dobry humor cały czas. Mało rzeczy, mniej rzeczy mnie dotyka, chociaż ostatnio miałam takie stany lękowe znowu, ale szybko je odgoniłam i poszły w niepamięć, więc, więc idziemy sobie pogadać, zobaczę, o czym dzisiaj będę gadać. Po terapii, ale miałam dzisiaj świetną terapię. Tak mi lekko, tak mi dobrze. A, takie tu terapie też są wspaniałe, bo to nie jest tak, że na terapię się idzie tylko jak ma się gorszy czas, tylko jak ma się dobry czas, to też się <laughs> idzie. I też warto niektóre tematy przegadać, więc naprawdę bardzo się cieszę, że miałam terapię. Też obgadujemy powoli z moją terapeutką, jak będzie wyglądał czas przed porodem i po porodzie, więc to też jest ważne dla nas, ale to jeszcze zobaczymy. Wstępnie umówiłam się z nią na, na to, że będziemy kontynuować terapię mniej więcej do początku lutego, do, do połowy lutego, ale y, moja terapeutka daje mi tutaj przestrzeń na to, że jeżeli będę źle się czuła już z końcówką stycznia, no to wiecie, no nic na siłę. A ja też nie wyobrażam sobie terapii online, trochę jakoś tego nie czuję do końca. Więc y, to, a po, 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 po porodzie to zobaczymy, bo wiecie, może być różnie, może być tak, że będę potrzebowała terapii na już, <laughs> dosłownie, bo będą tematy, które trzeba będzie natychmiast dosłownie przegadać, żeby funkcjonować. A może być tak, że tak mnie pochłonie to macierzyństwo, że, że odpuszczę na przykład terapię na pół roku i tutaj też moja terapeutka daje mi na to przestrzeń, więc fajnie mieć taki backup i usłyszeć takie słowa, że, że ona dla mnie jest, więc super. Dobra, jadę do domu. Mam taką zgagę, że, że muszę jechać do domu po Reni, bo inaczej zaraz po prostu zejdę. Dzień dobry, dzisiaj jest piąty, słuchajcie. Mamy piątego grudnia, ja właśnie idę po mm, rzeczy, które kupiłam Michałowi w prezencie. Schowałam je w szafie. Myślę, że się nie spodziewa. Mam tu dla niego prezencik. Dzisiaj w ogóle mam bardzo duży spadek mocy. Czuję się fizycznie e, źle. Boli mnie brzuch, boli mnie tutaj tak jakby przy tym mięśniu prostym, mocno powyżej pępka, więc yy, od rana staram się gdzieś tam odpoczywać, leżeć. Właściwie zostało mi tylko spakowanie tych prezentów. Nabieram siły na wieczór na robienie pierniczków z Idą, bo dzisiaj, jak wiadomo, piątego trzeba przygotować pierniczki dla świętego Mikołaja, więc jak ona wróci z przedszkola, to taki jest plan. Ona już jest bardzo podekscytowana i bardzo się cieszy. No, a ja idę pakować te rzeczy i zaraz Wam oczywiście pokażę, co, co kupiłam. Mam dla Miśka kubek termiczny z marki Kambukka. Tak wydawało się, że wypadał najlepiej w, re-, w rankingach. E, I rozmawiałam z Michałem jakiś czas temu i stwierdziliśmy, że fajnie, bo nie mamy właściwie takiego y, kubka termicznego. On bardzo często teraz jeździ w delegację, y, wyjeżdża bardzo rano, nie zdąży tej kawy wypić w domu, a mamy dobry ekspres, mamy dobrą kawkę w domu. Mm, to się tak wydaje, <laughs> ale jakby budżet, że nie, żeby zaraz będą komentarze, że żałuję kawy mężowi w McDonaldzie, absolutnie nie. Natomiast w skali y, miesiąca czy tam roku takie kawy na Orlenach czy w McDonaldach robią kwotę. E, możemy pić w domową, dobrą, pyszną, więc dlatego też taki kubek termiczny. Mam tutaj dla niego zestaw majciochów z Calvina Kleina, zestaw czarnych mm, bokserek. I je kupiłam na Zalando za sto złotych, były w promocji chyba ze stu siedemdziesięciu czy ze stu osiemdziesięciu na Black Friday. Te wszystkie rzeczy kupowałam na Black Friday w ogóle. I ostatnia rzecz to taki zestaw ze starej mydlarni. I tutaj jest dla niego żel pod prysznic i balsam do ciała chyba. Przyszło to bardzo w ogóle ładnie zapakowane, więc ja tego nie będę, nie chcę otwierać, ale chyba tutaj mogę to wyjąć. A jest jeszcze chyba, jest tak, szampon i żel pod prysznic dwa w jednym. I on naprawdę bardzo ładnie pachnie, tak delikatnie, męsko. To jest męski zapach, ale jest taki bardzo delikatny. I co tutaj jeszcze jest? A i żel y, do kąpieli pod prysznic. Aha, czyli takie dwa żele, więc spoko. Myślałam, że tam jeden to jest balsam. Mm, no, moim zdaniem to pięknie pachnie. I widzę, że jest jeszcze mydło glicerynowe. Więc taki mam zestaw dla mojego męża. Dzisiaj jak na to, że się źle czuję, to i tak uważam, że przy kąpie zrobiłam fajne rzeczy, bo już sobie zaplanowałam ten filmik taki podsumowujący, obliczyłam, ile zarobiłam jako twórca U G C i Content Creator, więc mam już ten wynik. Tym się będę z Wami dzieliła w tym podsumowaniu. Więc dużo, dużo zrobiłam. Rozplanowałam sobie w Notions już kolejny rok, więc wykorzystałam ten leżący, leżący czas mimo wszystko w dosyć fajny sposób.
Ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank, and then we got upsot. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun!
Kto to?
Wąskie te kominy teraz robią.
Mikołaj.
Patrzmy. O, jest twoje zdjęcie. Cudownie. Ale nie widzę prezentu dla ciebie.
To jest moje, jak mnie
Czyżby moje elfo Zapomniały?
Tak.
Spokojnie, zaraz to wyjaśnimy. Wiem, że chodzisz do przedszkola. Podobno bardzo lubisz rysować.
Tak?
To takie urocze. Chciałbym cię pochwalić za to, że pięknie rysujesz. Wiem też, że masz w domu pieska. Podobno czasami nie sprzątasz zabawek.
O, o.
Czy to prawda?
Mm.
Postarasz się.
Ja.
Oni naprawdę bardzo mocno cię kochają.
O.
O, jakie to cudowne.
Tata.
I gdy
Do końca. Syp, syp, syp. Syp, syp, syp. A ja będę przesiewać. Co jest?
O, namieszał się tu.
O. O, jak lawa. I dobra, teraz tak.
Cukierki.
Cóż, kusi cię ten cukier, co? Tutaj dodajemy przyprawę.
Mm, zostaw.
Mhm.
Mm.
Może się zakręciło.
Prosimy, żeby tato
Którą potrzebujesz kratkę?
Patrz, jak wyszło ładnie.
pięknie. Y, blaszkę potrzebuję.
Bardzo gorąco.
Uuu.
Pomucham.
Poczekaj, Idusia, bo to jest bardzo, bardzo gorące. Wiesz? Codziennie ta sama historia, codziennie elfy.
Patrz, jest ona.
No, codziennie elfy są układane do snu.
Patrz.
Jak?
Smakuje.
Smakuje? Dobra. Wypił mleko? Zjadł ciastko? I zostawił prezenty? Ja nie mogę. To jest dla Idusi.
A to na mamę i to na mnie.
Nie wiem. Nie, zobacz, tu jest napisane. Tata Michał.
To Mikołaj przyniósł mi pił mleko.
Tak, to Mikołaj przynosi prezenty. Dostałaś z Bellą kolorowaną.
Bella. To oglądałam.
Dzwoni, co? I ty nie słyszałaś w nocy, jak on zostawiał, jak tak dzwoniło?
Mhm.
Bella znowu.
Znowu Bella.
A tu obozymy.
No.
Shampoo and shower.
Opowiadamy
O, bardzo chciałem szampon dostać. O, bidon.
bidon.
Most, wiesz? Ale super.
A u mnie?
Co to jest, Iduśka?
Motylek.
Nie, to nie jest chyba motylek, tylko wiesz co to jest?
Nie.
Strój dzwoneczka.
Zobacz. Czy, czyj to jest strój?
Ale czad, co?
Dzwoneczka.
Będziesz mogła być dzwoneczkiem.
Ale super, co?
I tutaj skrzydełka są dzwoneczka.
Tak.
Wow. Będziesz proszkiem takim magicznym sypać?
To co, po przedszkolu się przebierzemy w dzwoneczka?
No dobra.
Dużo sobie po nim było choinki.
Fajnie.
Tak, zostawił tutaj, bo nie było choinki. No bo tutaj mu zostawiliśmy ciasteczka i mleko.
Taki porządny.
Gdzie grzeczni, święty Mikołaj już dojechał. U nas był, prezenty zostawił, mleczko wypił, pierniczki zjadł. E, więc, więc fajnie. My się szykujemy właśnie do przedszkola, przedszkola lub robię Iduśce śniadanie. I to będzie dobry dzień, mam nadzieję, że nie będzie dzisiaj mnie tu za dużo bolało, bo ostatnio daje mi w pali.
A to Vajana, a to Bela. A, a, e, to to Mina, a to
Mulan. Nie wiem. No to co, trzeba takie księżniczki poszukać i powklejać, tak?
Mulan.
Jesteś zadowolona, że Mikołaj ci taką piękną kolorowankę przyniósł? Super. Postanowiłam zrobić taki przegląd z H M Mama. Mam tutaj dobrą pakę ciuchów z właśnie serii H M Mama i ją po prostu razem zmierzymy, zobaczymy, co zostawiamy. Mam na sobie, słuchajcie, właśnie spodnie z serii H M Mama, które są w spadku po mojej sąsiadce Pauli, ale one wyglądają świetnie. Do tego mam też jakiś tam t-shirt z H M-u. Właśnie kupuję ostatnio tylko takie t-shirty, które są długie, żeby wszystko przykryły. Zaczniemy sobie od bluzek. Ja wzięłam trzy prążkowane bluzki, w sensie jedną taką ciemną, brązo-, beżowo-brązową w prążki, czarną też w prążki i tutaj właściwie to jest bardzo podobna do tej, nie wiem, czym one się właściwie różnią. I nałożyłam najpierw tą czarną, bo jak się okazało, to te, ten, tą dru-, ta druga ciemno-brązowo-szara to jest taka sama i to jest zestaw z leginsami, więc zaraz to przymierzę. Natomiast tutaj mam e, tą czarną, jest bardzo przyjemna, to jest taki cienki makie-, m-, materiał, e, prążkowany i właściwie chyba sobie ją zostawię, bo ona ma taką idealną długość, brzuch mi zejdzie, e, to ona nie ma tutaj żadnych takich, wiecie, ściągaczy i będę mogła tą bluzkę nosić po ciąży. No dobra, czyli z bluzek to jest ta rzecz. Zamówiłam jeszcze sobie rajstopy, no ale wiecie, nie będę ich przymierzać, Bo to są e, dwudziestki w rozmiarze L. Tak wyglądają, cienkie. Właśnie teraz zbliżamy się do świąt, więc myślę oczywiście o świętach. Je sobie e, zamówiłam, bo wszystkie rajstopy, które mam, po prostu mnie bardzo, bardzo cisną. Mam tutaj właśnie ten zestaw, który przyszedł mi dwa razy, bo niestety mój mózg nie ogarnął. I tutaj mamy takie leginsy i do tego właśnie bluzka. Ta bluzka jest identycznego, z identycznego materiału jak ta czarna. No dobrze, i tutaj mam ten zestaw e, beżowo-brązowy. Ja nie wiem, co to jest za kolor i nie potrafię go określić. No i tutaj jest właśnie zwykła bluzeczka i do tego leginsy z całą tą wkładką e, ciążową. Uważam, że też są bardzo wygodne. Ja chciałam bardzo taki zestaw. Myślę, że jest po prostu ładny. Ja mam dzisiaj ciemną bieliznę, czarną, tak więc tak się prezentuje. Długość tej bluzki również. No i myślę, że jest bardzo fajny. Ja już się zmęczyłam, a przymierzyłam dopiero dwie rzeczy. Taki zestaw y, czarny z pięknym zdobieniem i to jest spódniczka i taki marynarko sweterka, nawet sweterek, nie wiem nawet co to jest. A tutaj mam taką sukienkę sweterkową, sukienka z takimi szerokimi e, rękawami. Ona jest w takim kolorze zgaszonego, pudrowego różu. Coś mi w niej nie gra. Ona jest bardzo przyjemna, ale nie podoba mi się to, jak odbija się po prostu w niej mój e, brzuch. Nie do końca mi się podoba, jak to się to wszystko układa. Poza tym coś czuję, że będzie taka mocno zaczepiająca się, e, więc ją e, odsyłam. Tak jakbyście byli ciekawi, to ma taką właśnie długość. Tutaj mam taki, taki zestaw. Myślałam o nim, że będę w nich, że będę mogła w nim iść na święta. Natomiast mi tutaj dużo rzeczy nie gra. Plus jest za materiał, bo jest bardzo miły, przyjemny, cieplutki. No i plus jest za napy. Natomiast to, jak to się wszystko tu układa, to mi się to nie podoba. Sweterek jest bardzo krótki. Spódnica jest sama w sobie też jakoś taka dziwnie skrojona, że no, że ten brzuch nie wygląda ok moim zdaniem. No niestety zestaw świąteczny będzie odesłany. Ja też mam ten problem z brzuchem, że on mi strasznie tu idzie. Albo to dziecko się już tak układa. Napina się tutaj, no nie wiem sama. Zostały mi do przymierzenia dwie piżamy. To jest piżama w serduszka biała w rozmiarze L ze zwykłej serii, a ta różowa jest z serii Mama. I ona jest trochę podobna do tej czarnej, którą kupiłam jakiś czas temu. No i ta piżama jest po prostu mega cute, piękny wzór z serduszka. Miły materiał, chociaż ta czarna ma milszy materiał, jeżeli miałabym go porównywać, bo to jest chyba taka po prostu zwykła, najzwyklejsza bawełna. No i co mogę powiedzieć, no chyba ją zostawię, bo jest ok, wiecie, jeszcze jest dużo luzu tutaj, więc po ciąży też się sprawdzi idealnie. No i dobra, i tu mam tą z serii Mama, ale ten kolor nie do końca mi leży. W ogóle mam wrażenie, że takie zgaszony pudrowy róż nie do końca mi pasuje.
Więc jeżeli mam być szczera i wybierać, to wybieram tamtą. E, ta właściwie, mimo że jest z serii Mama, to y, tak na dobrą sprawę nie ma jakoś więcej tutaj y, luzu niż tamta zwykła, ze zwykłej serii L K. No więc tak, więc, więc zostawiam tamtą. Tyle z serii mierzymy na moim kanale. Myślałam, że zrobię w ogóle z tego oddzielny film, z tego mierzymy z H M u, ale wrzucę to do vlogmasu, bo, bo jednak mało tych rzeczy było i, i nie uważam, żeby zasługiwało to na oddzielne e, nagranie. Właśnie będę pakowała te rzeczy, zrobię od razu właśnie zwrot. Mam tutaj tą paczkę z Reserved, którą muszę odesłać. Tu jest jakaś Michała z Zalando. No bo trochę pieniędzy sobie zamroziliśmy tymi ostatnimi przesyłkami, więc trzeba zrobić jak najszybciej zwrot, żeby odzyskać hajs na konto, nie? Dobrze, kochani, ja będę kończyła tego vlogmasa. E, to jest drugi vlogmas. W ogóle wypadł mi obiektyw i muszę go za chwilkę przyczepić. Lecę po pierogi albo do Żabki, albo do naszego warzywniaka, bo taka mnie naszła na pierogi ochota, bo naoglądałam się jakichś vlogmasów i ktoś robił i, i to jest dobry moment, żeby zjeść pierogi. Mam nadzieję, że vlogmas Wam się podobał i widzimy się oczywiście już za jakieś kolejne trzy cztery dni. A, no i oczywiście nie zapomnijcie zostawić subskrypcję, komentarz i lajka. Niech lecą moje vlogi w świat. Do zobaczenia, kochani. Pa!